dwa tysiące dwudziesty szósty rok to nie tylko masa zestawów, ale i jeszcze więcej minifigurek, więc dzisiaj zrobimy sobie ranking tych z czwartego sezonu Powstania Smoków, od najgorszej do najlepszej, oczywiście moim zdaniem. Na ostatnim miejscu ląduje Sora i to dlatego, że jest to jej ta sama wersja, jaką mieliśmy w tym roku w czerwcowej fali, nie różni się dosłownie niczym, to jest po prostu ta sama minifigurka, która po raz kolejny trafia do nowych zestawów, co w przypadku Sory niestety nowością nie jest, a szkoda, bo mogłaby mieć więcej tych stroi, a tak to jest straszna lipa. Najgorszą z nowych minifigurek jest moim zdaniem Eufrazja, która niby jest spoczką, ale bardzo biedny ten strój, ani naramiennika nie ma, ani nakrycia głowy jakiegoś alternatywnego zamiast włosów. Proste nadruki, owszem estetycznie wykonane, bo estetycznie, ale mimo wszystko jakoś nie porwała mnie ta postać w tej odsłonie. Dalej mamy naszych ninja i ich smocze formy. Tych takich ala nowych kostiumów, w cudzysłowie nie będę oceniał, bo zapewne są niekanoniczne, skupię się tylko na tych smoczych formach i najgorszy jest według mnie Jay. Ten bardzo jasny, blady żółty do niebieskiego niby pasuje, z drugiej strony jak się spojrzy na minifigurkę, moim zdaniem dobrze to nie wygląda i po prostu mi się nie podoba. Nieco wyżej znajdziemy smoczego Lloyda. Tutaj podobna sytuacja co z Jayem, ta kolorystyka zwyczajnie mi nie siedzi, te odcienie zostały kiepsko dobrane, mogłyby być nieco bardziej ciemne, takie wiecie. Lloyd ma ogólnie dwie wersje stroi, taki giga jasny, blady zielony, taki limonkowy i taki fajniejszy, ciemniejszy. Ten ciemniejszy jest moim zdaniem ładniejszy, a tutaj niestety mamy ten drugi przypadek. Nieco wyżej znajduje się Smoczy Cole, ogólnie połączenie czarnego ze złotym, coś fenomenalnego. Jeśli chodzi o tors i nóżki, wygląda najlepiej ze wszystkich ninjasów, ale ten pomarańczowy, ten pomarańczowy, no to niestety już tak dobrze nie wygląda. Jakby zamienić na przykład te, złote elementy na masce na złote, o, wtedy wyglądałoby to nieco inaczej i jeszcze rączki dać czarne. A tak to, no niestety, ale aż tak bardzo mi się nie podoba. Smoczy Kai, który jest tak mniej więcej w połowie naszych ninjasów, on wygląda całkiem ok, prezentuje się naprawdę spoczko. Te odcienie czerwonego uważam, że również zostały tutaj dobrze dobrane. Naprawdę fajna minifigurka. Jeszcze bardziej podoba mi się jednak Smocza Nia i to może być zaskoczenie dla wielu z Was. Wiele osób ją hejtuje, mi osobiście się podoba i to tak wyjątkowo. Jak z reguły z Powstania Smoków te stroje Nii wcale nie uważam za jakieś wybitne, nie licząc tego turniejowego. Tak tutaj, o dziwo, jest to naprawdę dobrze wykonane, w mojej opinii oczywiście. Prezentuje się dobrze, wygląda dobrze i o dziwo ta kolorystyka, mimo tego, że jest tu chyba najwięcej wymieszanych ze sobą kolorów, naprawdę mi siedzi. I na pierwszym miejscu ze wszystkich smoczych ninja mamy Zane'a.
Też się nie spodziewałem, że go tutaj umieszczę, ale mimo wszystko właśnie tutaj się znajduje, na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o ninja. Z racji tego, że te kolorki naprawdę pięknie razem się komponują, ten taki jasny niebieski, biały i złoty, cudnie to wygląda, naprawdę wspaniale i najlepiej się prezentuje ze wszystkich ninjasów, co tu dużo więcej mówić. Po prostu super fajna minifigurka. Dalej przechodzimy do lojalistów i najpierw mamy przywódcę lojalistów, czyli doktor Laroe, która w swojej nowej odsłonie podoba mi się bardziej niż ninjasy, ale mniej niż następne minifigurki. Te nadruki są całkiem ok, jednak nieco bardziej podobają mi się te u zwykłych lojalistów, szczególnie ich maski. Te nadruki na główkach, kurczę, dają trochę taki vibe klanu Wilczej Maski. Ja, jak pewnie dobrze wiecie, uwielbiałem tamte minifigurki Wilczych Wojowników. Są to chyba moje ulubione takie, można powiedzieć, masowe jednostki, jak chodzi o powstanie smoków. Yy, I ci lojaliści dają mi właśnie taki vibe, te główki są super, złoty z białym naprawdę świetnie się komponuje, po prostu mi się podobają. Dalej mamy nowego Arina i szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak oni to w tym LEGO robią, bo tak naprawdę jedyne, co w tych figurkach Arina z roku na rok zmieniają, to nadruki i kolorystykę, bo wszystkie elementy pozostają te same. Jakby w dwa tysiące dwudziestym trzecim było to samo, w dwa tysiące dwudziestym czwartym na początku roku też, teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym też jest to samo, tylko z innym, z innymi nadrukami i kolorami i w przyszłym również <laughs> będzie to samo, ale ponownie z innymi nadrukami. I te nadruki wydaje mi się, że robią tutaj dużą robotę. Kolorystyka o dziwo również jest w jego przypadku naprawdę dobrze dobierana. <laughs> No i to jest właśnie kolejny raz, kiedy nie mogę złego słowa o tej minifigurce powiedzieć. Serio mi się podoba. I na sam koniec trójka potworów żywiołów, z czego najniżej mamy potwora ziemi. Jest to dobrze wykonana minifigurka, podobają mi się te elementy skrzypiec, które można jednocześnie ustawić sobie na główkę. Nadruki są również fajnie wykonane, dają efekt takiej popękanej ziemi, z której wypływa lawa czy jakaś magma. Naprawdę fajnie się to prezentuje. Na drugim miejscu mamy potwora mutacji, który jest naprawdę świetną minifigurką. Te nadruki po prostu cudo. Te macki wystające z tyłu również. Nawet ta głowa mi się podoba, mimo tego, że jest to taki wielki baniak. W tym przypadku mam wrażenie, że się to sprawdza. Owszem, wygląda niecodziennie, wygląda dziwnie, wygląda może nawet śmiesznie, ale całościowo prezentuje się naprawdę dobrze. No i na pierwszym miejscu mamy potwora kwasu, co to dużo mówić. Najlepsza figurka z przyszłego roku, najbardziej podoba mi się ta jego głowa, świetny odlew, szczególnie te transparentne fragmenty. Całościowo naprawdę mega dobrze się to ze sobą komponuje i zwyczajnie mówiąc, moim zdaniem zasługuje na pierwsze miejsce. I to już wszystkie figi na ten moment z Powstania Smoków i czwartego sezonu. Możecie dać znać w komentarzu, jaka jest wasza topka, jakie są wasze ulubione minifigurki z tych nowych, a ja dziękuję pięknie za uwagę. Hej!